Dobra. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Master Gamer, a oto y, odcinek y, Minecraft, czy nie Minecraft, no, no, przegląd modów do Minecrafta, tak. Y, też potem zrobię właśnie taką serię Minecraft na modach, tutaj na, na Big Digu, y, tak. Y, I no, zobaczycie sami tą serię, jak nowy świat modów. Yy, tutaj jest na tej paczce sto dwa mody i dobrze, już mi się świat ustabilizował. I dzisiejszym modem, jaki wam pokażę, będzie Secret Item. Tak. Yy, dodaje on, Boże, jakie? No, dobrze, już wszystko wreszcie ogarnąłem. Tak, yy, mod ten dodaje różne takie jakby pułapki, takie no... Możemy dzięki temu zrobić sobie jakiś bunkier albo coś w tym stylu. No, więc w takim razie zapraszam do prezentacji tego modu. Tak, pierwszą rzeczą, którą powinniście sobie zrobić, żeby cokolwiek z tego robić, no to jest kamuflaż pas, coś takiego. Mm, nie wiem, jak to dokładnie przeczytać, ale dobra, nieważne. Co tam? Dobra. No i zobaczcie, kraftujemy w taki sposób. Po prostu w środku stawiamy ziemię, piasek albo glinę. No a dookoła różne tam barwniki. Yy, tak. Yy, I otrzymujemy tylko dziewięć, więc nie jest jakieś to trudne takie do skraftowania. Yy, tutaj niektóre rzeczy są. No w ogóle tutaj te itemy no, są bardzo przydatne, ale jakoś tak nie są takie trudne, tam sami zobaczycie za, za chwilę. Dobrze, i teraz yy, czas na blok o nazwie Ghost Block, tak? Yy, go się kraftuje w ten sposób. Yy, tutaj w środku stawiamy puste, a do narożnika kładziemy ten kamuflaż pies. No nie wiem, jak to się wymawia, nie wiem, ktoś będzie wiedział, to niech napisze, bo naprawdę jakiś kamuflaż. Jakaś kamuflująca pasta. Dobra, tutaj kamuflująca pasta, a tutaj zgniłe mięso albo wełna, no sami widzicie, ślepy nie jesteście. Kamuflująca pasta, o dobrze. I już wam to pokazuję, na czym to działa.
Czekajcie. Dobrze. No i jak widzicie, mamy tutaj jakiś piasek, ziemię, no i stół. No i zobaczcie, jak ktoś sobie idzie. No czemu znowu mam lagi? Cztery, no, no chyba ich porąbało. Dobra, no ktoś sobie idzie, idzie i myśli, what the fuck, co to jest? I, i, idzie, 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 i, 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 i dojdzie, dojdzie, nie mogę, czy dojdzie? I doszedł i spadł wirta i gówno. No i widzicie, to jest tak mega przydatne, że możecie sobie zrobić taką pułapkę epicką. Naprawdę. No nie wiem, jak, jak ja dam pauzę, to mam sześćdziesiąt pięć F P S-ów, a jak nie mam pauzy, to mam dwanaście, no, no nie wierzę, no. Ale dobra, no, jakoś postaram. Ja nie wiem, jak inni to nagrywają, że nienawidzę, jaka ja nienawidzę, jaka to jest no masakra, ale zobaczcie, patrzcie. No. Powiemy sobie tutaj to. I jakby nigdy, nigdy nic. Ktoś sobie idzie, idzie, idzie. I tu nagle jeb, pada i no więc widzicie, o co chodzi. Teraz czas na... To właśnie działa na wszystkich. Znaczy, no nie na wszystkich, ale na większości bloków. O Boże, miałem sto czternaście F P S-ów, ja nie wiem, czy ja tu... Kolejną ciekawą rzeczą jest One Way Glass. Tak. Czyli pokazuje nam wszystko, tylko jakby z jednej strony, a z innej jest jak normalny blok. Traktujemy to w taki sposób. Tutaj szkło, a z tej strony ta, ta pasta kamuflująca. No. Albo po prostu tak. To wychodzi na to, czy jest. Czekajcie, no... Tak się bardziej Dobra, tak, chodzi na to. No i zobaczcie, mamy normalną ścianę. Już pomyślcie, że aha, to jest pewnie ten ghost block. Sobie tutaj zobaczę, a nic się nie dzieje, to a to pewnie zwykły blok. I ja nawet nie będę nic komentować tych F P S-ów. A tutaj wszystko widać, tak też jest mega przydatna rzecz. Mm, no, znaczy nie, to widać z każdej strony, tylko nie z, z tej, tylko z jednej jest to blok. No. Kolejną modyfikacją tutaj jest Secret Tablet Chest. No, czyli po prostu skrzynka. Yy, robimy ją w taki oto sposób. Tutaj mamy kowadło. Yy, a tu no, czy nie?
Nie, może być też zwykłe, jakie tam się chce. A tutaj ta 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 kamuflująca pasta i te, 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 te. No sami jak widzicie, no nie będę jakby dodało do mówić. No i ta skrzynka oczywiście da się otworzyć. Właśnie nie mam pojęcia, dlaczego do skraftowania jej jest potrzebne kowadło. Naprawdę ten autor ma dziwne pomysły. No, no skrzynka, no to powinna być skrzynka dookoła te rzeczy, a nie dookoła ten. No, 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 no. Kolejną rzeczą, już taką normalniejszą do skraftowania, no to są drzwi utajone. Robi się je w banalny sposób. No, żelazne to tak samo, tylko że tutaj ma żelazne drzwi. No i zobaczcie co. W sumie każdy, kto się domyślił, no to pewnie będzie wiedział, o co chodzi. To są po prostu takie drzwi, które mają teksturę bloku, na którym się znajdują. Tylko właśnie taka ciekawostka, że jeżeli mamy na przykład właśnie tam załóżmy ten ghost block albo coś innego i postawimy go w środku pustyni na wircie pojedynczym, no to on nie przy... Nie. Ale... Yy, tak, drzwi żelazne działają na takiej samej zasadzie co drewniane. Nie da otworzyć się da. No i zobaczcie, jak to, to fajnie wygląda w ogóle. To można zrobić jakby taką ścianę z tego, że tak powiem. Mamy jeden pokój i tutaj na przykład drugi pokój możemy mieć. Zobaczcie. O. No i zobaczcie, jakie fajne. Tam kiedyś chciałem zrobić błąd właśnie takie własne ścianę otwierane. No, naprawdę ten mod ma wiele możliwości, bardzo się przydaje. Co my tutaj jeszcze mamy? Na przykład tak różnego rodzaju płytki naciskowe, drewniana, żelazna, złota, te też na graczy, że tylko jak gracz się stanie, to wtedy to jest bardzo fajna rzecz. Wchodzimy do domku, na przykład tylko ja mogę, a moby nie mogą, albo też no jakąś pułapkę można graczy wsadzić, bo na przykład chcemy właśnie jakąś pułapkę dać na graczy e, e, bez tego modu, a tu jakieś zwierzę, no i a tak to może tak, jest zakamuflowana, to to mm, internet nie będziemy. No wiadomo, o co chodzi, już nie będę tłumaczył. Crafting tutaj. No.
No widzicie, znowu to zgniłe mięso albo wełna. Te wszystkie craftingi są podobne. Sobie tu jeszcze mamy Secret Redstone. I może jeszcze od razu pokażę na przykład o, o, Secret. No. No i kładziemy sobie nasz dźwignię. A tutaj nasz redstone. Teraz zobaczymy, czy zadziała. Dobrze, damy sobie tutaj tłoka. Naciskamy na ten nasz rzekomy tłok. I to teraz wszystko się udało. I teraz pewnie wszyscy patrzą, co to jest, a to jest piasek. Tak, a ten latający piasek zrobiliśmy za pomocą tego cuda. Tak. Solid Air, czyli stabilne powietrze, tak powiem. Kraftujemy to w ten sposób. Też nie jest to jakieś mega trudne. No. Trzeba blaze ubić najpierw. Czekajcie, zmienię sobie tylko na dzień. I jak widzicie, kładziemy to gdzieś w ten sposób powietrze, taki blok. Też mega przydatny, naprawdę. Przed domkach można zrobić zamiast okien albo też jakaś pułapka. To ma to wiele zastosowań. No, już nie będę wszystkiego pokazywać. Mamy tutaj dużo rzeczy, jak chcecie, no to pobierzcie ten mod, albo po prostu mm, tę paczkę, yy, dam wam linka nawet do strony, gdzie można pobrać. Yy, to mm, w ogóle ten Technic Launcher, zawsze Technika Launchera robi wszystko. Tutaj mamy jeszcze tam przyciski, yy, pochodnie, to nawet sam nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem, czy nie wygląda.
No i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli film Wam się podobał, oczywiście nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę.
Yy,
No a jeżeli chcecie śledzić mój kanał na bieżąco, to subujcie mój kanał. Ogólnie ta seria z modów, już nie seria, odcinki w sumie będą na moim drugim kanale. O co chodzi, powiem Wam w filmiku informacyjnym, który za niedługo zobaczycie. No to dalej.